Dwie osoby, pięćdziesiąt metrów, siedemset złotych. Czynsz mówię, nie? No ogrzewanie też, no bo jak wiadomo, jak czynsz rośnie, to i ogrzewanie rośnie.
Po prostu musimy przykręcać i niestety, żeby przetrzymać po prostu.
Jeżeli chodzi o cenę gigadżula, jesteśmy zdecydowanie we wszystkich grupach taryfowych poniżej stu siedemdziesięciu złotych, co chyba jest dobrą informacją, więc naszym odbiorcom niestety ten bon albo stety w tym przypadku nie będzie się należał.
O bon dopytywało drogą telefoniczną dużo interesantów. Też tutaj osoby przychodziły, chciały pobrać wniosek, natomiast od pracowników otrzymywali mieszkańcy, petenci informację, że miasto Skierniewice nie będzie realizowało tego świadczenia, no bo cena jednostkowa jest niższa niż przewiduje ustawa.
Nie obniżajmy temperatury do siedemnastu osiemnastu stopni, bo akurat nas nie ma. Bo jak już wrócimy, to żeby doprowadzić znowu do dwudziestu stopni, to ten grzejnik znowu musi być czerwony.
Samo rozliczenie, jakie mamy z mieszkańcami, więc mamy taryfę dwuczłonową i opłata za moc zamówioną jest yy, płacona z metra kwadratowego przez dwanaście miesięcy. I tutaj to nie podlega rozliczeniu, bo to jest rozliczone yy, co miesiąc, tyle co faktury przychodzą z energetyki za moc zamówioną, przy, z metra kwadratowego mieszkańca, mieszkańcy płacą. Druga sprawa jest, jest za dostarczoną energię cieplną, czyli to, co zużyjemy ciepło za gigadżul. I tutaj przychodzą faktury comiesięczne. My wprowadzona jest opłata za energię cieplną w sezonie grzewczym od października do maja w jednakowej kwocie co miesiąc. I później na koniec, koniec sezonu grzewczego odczyty podzielników i indywidualne rozliczenia z mieszkańcami są.
Ja akurat mam oszczędności po każdym sezonie, tak w granicach siedemset złotych.
W tej chwili przy tym naszym systemie niedopłat jest w granicach dziesięć procent. I to jest tak, że rozmawiam z mieszkańcami, mają zakręcone grzejniki, bo mamy wszystkie bloki docieplone, okna, po, okna powymieniane, więc w środkowych mieszkaniach, żeby utrzymać dwadzieścia stopni, no nie trzeba od, odkręcać grzejnika, bo mamy nieopomiarowane łazienki, które grzeją. Wpływ na, na opłaty mają zachowanie właśnie sąsiadów. Gdy, gdy wszyscy grzeją, to to się wszystko, wszystko ładnie roz, rozkłada i mam takie bloki na przykład, że na czterdzieści mieszkań jest tylko jedna dopłata, a wszyscy mają zwroty, bo wszyscy racjonalnie zużywają.